Witam wszystkich w trochę nietypowym dzisiaj odcinku Minecrafta, bo chcę wam przedstawić mój pierwszy świat, nad którym poświęciłem naprawdę bardzo dużo czasu. No i pierwszą rzecz, którą chcę wam pokazać, to mój zamek, niedokończony, ale chcę go po prostu wam pokazać. Tak wygląda on od środka, ale zrobimy sobie tutaj takie schodki, żeby zobaczyć, jak on wygląda. Jest podzielony na trzy pokoje. Miał być dwupiętrowy. Naprawdę dużo czasu się nad nim męczyłem. Oczywiście go nie dokończyłem, nawet nie ma nigdzie drzwi i tak dalej. Tu miała być taka wielka jadalnia, tak jakby. Miałem zrobić bardzo duży stół, krzesełka i oczywiście jest dużo piecy. Może wykorzystałbym to kiedyś na mój serwer multiplayer. No ale niestety mój projekt jakoś się zawiesił, nie mam ochoty go kończyć na razie. Może kiedyś do niego wrócę, może nie, zobaczymy. Dobra, pójdźmy teraz na jedną z wież i zobaczmy widok od góry. Jak widzicie, też nie ma drabinek, wszystko jest jeszcze nieukończone. Ale z tym nie ma problemu. Tak wygląda on od góry. Widok jest naprawdę niesamowity. Cały zamek jest zbudowany nad chmurami, ale to w niczym nie przeszkadza tak naprawdę. No i wygląda naprawdę niesamowicie. Jest to oczywiście on jeszcze nieukończony. Tak jak mówię, może kiedyś do niego wrócę, kiedyś go ukończę, zobaczymy. Tutaj ten dach sam nie wiem, czy potrzebnie zbudowałem, czy nie. Trochę dziwnie on wygląda, kiedy tu jest normalny kamień, a tutaj ten cobblestone. No ale zobaczymy. Na razie no nie mam ochoty tego kończyć. No dobra, myślę, że teraz przejdziemy się do domku, ale gdyż on jest daleko, nie będę was zanudzał normalnym iściem tam, więc zatrzymam nagrywanie i zaraz się widzimy. No dobra, już jestem pod moim domem, jak widzicie. Przejdźmy się teraz do niego. Jak widzicie, są dwie fontanny. Nie są jakieś bardzo ładne, ale no, są. Tu są płytki naciskowe, które powinny otwierać moje drzwi automatycznie, ale nie są jeszcze dokończone, nawet nie miałem czasu tego zrobić. Jak widzicie, mój domek też nie jest ozdobiony. Tutaj mamy pierwszy balkon z widokiem na moją wieżę. Naprawdę nieźle się prezentuje, później do niej pójdziemy. Poczekajcie chwilę, trochę mi się przycina, to zatrzymam na chwilę. No dobra, już jestem z powrotem, mam nadzieję, że już nie będzie się przycinać. Wszędzie jest wszystko pusto, nie ma żadnych ozdób, tylko tutaj są dwie szafki. A tutaj mamy widok na moje farmy. Jedna jest bambusa i zboża, a druga to plantacja kaktusów. Bodajże JJ Joker coś takiego robił. Od niego to ściągnąłem. No dobra, teraz wam pokażę moją kopalnię i moje kolejki. Musimy tylko zejść na dół.
To jest mój magazyn z piecami, tak jakby warsztat. Tutaj jest taka mała piwniczka. W tą stronę idzie się do wieży. Tutaj jest kopalnia i kolejka. A tu do plantacji kaktusów, ale najpierw zejdziemy na dół do kopalni, pokażę wam moje kolejki. No ja nie będę tego komentował. Zaraz do was <laughs> wracam, naprawdę. No dobra, jestem już z powrotem na dole. Naprawdę sorry za moją głupotę, nie wiem, dlaczego tak się stało. No i to jest moja kopalnia. Weźmiemy sobie moją kolejkę. Jest tabliczka do głównej stacji, tam pojedziemy. Naprawdę tunele są długie, jak widać. Męczyłem się nad nimi kiedyś, naprawdę długo gram, jak widać, na tym świecie. Kolejki to moja ulubiona rzecz, dlatego w mojej serii będę ich robił i pokazywał dla was naprawdę bardzo dużo. Tutaj mamy kolejną kolejkę, do Nowej Ziemi, tak to śmiesznie nazwałem. A tutaj w tą stronę jest Obsidian Lava, ale nie będę wam tego pokazywał, bo nie ma za dużo sensu. Dobra, wsiadamy i jedziemy dalej. Teraz czeka nas naprawdę długa trasa. Zresztą sami zobaczycie. Nazwałem to miejsce, w które jedziemy, Nową Ziemię, bo dokopałem się po prostu do nowego lądu i myślałem, że może tam kiedyś jakąś bazę zbuduję. Ale jak mówię, na razie porzuciłem ten świat i no nie robię nic w nim nowego. Może kiedyś tu powrócę, zobaczymy. Zwalniamy, ale tu mamy kolejny booster, więc bez obaw. Jedziemy dalej. Naprawdę tunele są długie. <laughs> Niezłe zakręty tu mamy. Naprawdę musiałem dużo żelaza poświęcić na to wszystko. Ale jak takie są tunele długie, to na pewno go dużo znalazłem. Możecie się domyślić. No i jesteśmy już na końcu. Można powiedzieć nareszcie, bo była to długa przejażdżka. No i to jest ta moja nowa ziemia, ale nie ma sensu tam wychodzić, bo praktycznie tam nic nie ma. Tam dalej trochę też kopałem. Ale nic, no wróćmy teraz do mojej głównej stacji i potem przejdziemy się do wieży obserwacyjnej, której wam pokażę. Ta wieża, którą chcę wam właśnie pokazać, to chyba była w ogóle moja pierwsza rzecz, którą kiedykolwiek zbudowałem w Minecrafcie. W ogóle jej nie zmieniałem od tamtej pory. No zresztą sami ocenicie ją. Zaraz tam się przejdziemy. Tylko musimy najpierw dotrzeć do początku tą piekielną przejażdżką. W tych ciasnych tunelach. <laughs> Już niedługo dam kolejne odcinki z mojego tamtego drugiego świata, na którym zaczęliśmy grę. Mogę wam powiedzieć, że najprawdopodobniej przepłyniemy się na rejs łódką. Choć sam jeszcze do końca nie wiem, co będziemy w przyszłym odcinku robić. No dobra, już jesteśmy na głównej stacji. Przesiądziemy się i pojedziemy do mojego domku, a później pójdziemy do wieży obserwacyjnej. Dobra, jedziemy. Na tamtym świecie właśnie też mam dużo zamiar robić takich tras i kolejek. Tylko że tam mam zamiar wszystko raczej robić na powierzchni, nie pod ziemią jak tutaj. Dobra, wychodzimy i zmierzamy teraz do wieży obserwacyjnej. Sam jestem ciekaw, ile te wszystkie tunele razem kopałem, ile czasu. Naprawdę jestem ciekaw. No ale niestety nie policzy się teraz tego. No dobra, zmierzajmy teraz do mojej wieży. Jak widzicie, wszędzie są tabliczki z nazwami. Tutaj pisze wieża obserwacyjna i baza. Bo w tą stronę też jest moja pierwsza baza kiedyś, kiedy zacząłem grę, ją zrobiłem, ale nie ma sensu tam iść, bo nie ma tam za dużo fajnych rzeczy. Więc przejdziemy się tylko do wieży obserwacyjnej. Te tunele są naprawdę ciasne, ale nie chciało mi się robić szerszych i nie było chyba takiego sensu. Tu wychodzimy trochę wyżej. Oczywiście kolejna tabliczka. Główny dom. Pierwsza baza, ale tam mówię, nie ma sensu iść, więc idziemy do wieży obserwacyjnej. Oto i ona. Podłogi tutaj nie zmieniałem. Została taka jest, jaka jest. Myślę, że jest ciemno, to położę sobie na razie łóżko i się szybko prześpię, żebyście mieli jaśniej, żebyście wszystko mogli zobaczyć. Specjalnie po to wziąłem ze sobą łóżko. No to jest już dzień, jest jasno. Możemy wejść na górę. Oj, się pogubiłem. A, tu jest wejście na górę. Tu jest takie pierwsze pięterko. Ogólny widok naokoło. Widać mój domek. Dobra, ale wchodzimy na samą górę, bo to was na pewno interesuje, a nie tylko pierwsze piętro. No i jesteśmy na samej górze. Naprawdę jest niesamowity widok stąd. Można określić, jak wygląda mapa wokół nas. Naprawdę to mi pomogło znaleźć miejsce, żeby budować tam ten zamek.
No dobra, to już będę powoli kończył ten odcinek, bo pokazałem wam wszystko, co chciałem. Niedługo dam kolejne odcinki z tamtego mojego drugiego świata, które stworzyłem, na którym zacząłem tą moją serię. Tak jak mówiłem, raczej popłyniemy w rejs. Nie wiem dokładnie, kiedy pojawi się tamten odcinek, ale na pewno niedługo. Komentujcie, oceniajcie i subskrybujcie. Mówię to jak zwykle. No i myślę, że powinniśmy już zakończyć, więc do usłyszenia i do zobaczenia.